W dzisiejszym materiale Half-Life trzy już za rogiem, niezwykłe odkrycia w plikach Valve rozpalają fanów, Switch dwa podbija świat, najszybciej sprzedająca się konsola w historii Nintendo, dlaczego Sims pięć nie powstanie, E A tłumaczy decyzję, Clair Obscur, twórcy przewidują wzrost firm tworzących gry A A. A dzisiejsze newsy zaczniemy od Half-Life trzy. Valve zbliża się do ukończenia pracy nad Half-Life trzy, tak twierdzi znany informator, który podkreśla, że gra wymaga już ostatnich szlifów technicznych. Gracze odkryli liczne wzmianki o Half-Life trzy w plikach aktualizacji innych gier Valve, takich jak Counter-Strike dwa oraz Deadlock. Sugeruje, że projekt jest na zaawansowanym etapie. W plikach znaleziono dynamiczny system symulacji wiatru, potencjalnie będący częścią rozbudowanego systemu pogodowego, a także elementy znane ze wcześniejszych odsłon serii, jak urządzenie Thumper oraz obcy Insect Antlion. Odświeżono także mechaniki bazujące na silniku fizycznym, ulepszone A I, symulacje efektów termodynamicznych i pojazdów. Informacje te potwierdzają przecieki leakera Gabe'a Followera, który twierdzi, że wiele elementów gry jest już gotowych i wymaga jedynie dopracowania. Według niego część zespołu deweloperskiego została już przeniesiona do innych projektów, co sugeruje ukończenie ich zadań przy Half-Life trzy. Dodatkowo w grze ma pojawić się zaawansowany system balistyczny, realistycznie odwzorujący trajektorię pocisków, uwzględniających grawitację. Dataminerzy zauważyli liczne reaktywacje kodu oraz jego szczegółową dokumentację, co typowo świadczy o końcowej fazie pracy nad projektem. Może to także wskazywać na ponowne wsparcie dla modów od premiery. Warto jednak pamiętać, że wszystkie te informacje nie są oficjalnie potwierdzone przez Valve. Do tej pory firma nie potwierdziła ani nie zaprzeczyła pracom nad Half-Life trzy, choć podobno przecieki pojawiają się regularnie od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nintendo Switch odniosło rekordowy sukces sprzedażowy, trafiając do ponad sześciu milionów użytkowników w ciągu ostatnich siedmiu tygodni od premiery piątego czerwca. W pierwszym miesiącu kwiecień-czerwiec sprzedano pięć przecinek osiem miliona egzemplarzy konsoli, którą udało się wprowadzić na rynek dopiero pod koniec tego okresu, co stanowi rekordowy debiut w historii konsol. Dla porównania PlayStation pięć osiągnęło sześć przecinek cztery miliona sprzedanych sztuk w pierwszych czterech tygodniach, a oryginalny Switch jeden dwa przecinek siedem miliona w tym samym czasie. Switch dwa sprzedaje się ponad dwa razy lepiej niż jego poprzednik. W ciągu siedmiu tygodni od premiery sprzedaż Nintendo Switch dwa przekroczyła sześć milionów sztuk, co świadczy o utrzymującym się dużym zainteresowaniu konsolą. Kwestią również istotną jest sukces gry startowej Mario Kart World, która sprzedała się w nakładzie pięć przecinek sześć miliona egzemplarzy, co jest drugim najlepszym wynikiem premierowej gry w historii serii, zaraz po Mario Kart na konsoli Wii. Sprzedaż pierwszego Nintendo Switch wyraźnie spowolniła. W opisanym kwartale sprzedano dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy egzemplarzy, co stanowi spadek o pięćdziesiąt trzy procent względem analogicznego okresu poprzedniego roku dwa przecinek jeden miliona.
Łączna sprzedaż Switcha osiągnęła już sto pięćdziesiąt trzy miliony egzemplarzy, co stawia go bardzo blisko rekordu najlepiej sprzedającej się konsoli Nintendo D S, które sprzedało się w liczbie nieco ponad sto pięćdziesiąt cztery miliony sztuk. Finansowo Nintendo odnotowało za pierwszy kwartał przychód na poziomie pięciuset siedemdziesięciu dwóch miliardów jenów, czyli około trzech przecinek osiem miliarda dolarów, co oznacza wzrost o sto trzydzieści dwa procent. Pomimo spektakularnego startu sprzedaży Nintendo Switch dwa firma utrzymała swoją prognozę finansową, prognozując sprzedaż piętnastu milionów konsol do marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Sims pięć nie powstanie ze względu na dużą liczbę D L C do czwórki. Przedstawiciel Electronic Arts wyjaśnił, dlaczego wydawca nie planuje stworzyć Sims pięć. Głównym powodem jest ogromna liczba dodatków D L C do wydanego Sims cztery. Obecnie jest ich aż osiemdziesiąt pięć. W wywiadzie dla serwisu Variety Laura Miele, prezes E A Entertainment, przyznała, że opracowanie piątej odsłony byłoby problematyczne, ponieważ gracze musieliby zacząć praktycznie od zera, tracąc dostęp do wszystkich zakupionych przez lata dodatków. Zdaniem Laury Miele byłoby to niekorzystne dla fanów serii. Zamiast tradycyjnej kontynuacji E A zamierza dalej rozwijać Simsy cztery oraz tworzyć spin-offy. Przykładem jest projekt Rene, gra skupiająca się na trybie multiplayer, w której użytkownicy będą mogli tworzyć i sprzedawać własne treści. Podejście E A ma logiczne uzasadnienie. Sims cztery ze wszystkimi dodatkami to ogromna produkcja, otworzenie jej zawartości w podstawowej wersji piątej części byłoby niezwykle trudne. Przypomnijmy, że Sims cztery w dniu premiery spotkało się z krytyką za ograniczoną zawartość w porównaniu do trzeciej części. Podczas C D E C dwa tysiące dwadzieścia pięć Guillaume Broche, dyrektor kreatywny, oraz Tommy Guillermin, główny programista ze studia Sandfall Interactive, twórców gry Clair Obscur Ekspedycja trzydzieści trzy, podzielili się swoim spostrzeżeniem na rozwój branży gier w obliczu rosnących kosztów produkcji. Sandfall Interactive zdobyło uznanie za stworzenie dopracowanej gry o średnim budżecie i z niewielkim, lecz doświadczonym zespołem. Twórcy uważają, że model ten stanie się coraz bardziej popularny. Broche podkreśla, że dzięki narzędziom takim jak Unreal Engine łatwiej jest oszacować zasoby potrzebne do produkcji gry i tworzyć atrakcyjne tytuły mniejszym nakładem sił. Jako przykład wskazuje mid-budżetowego hitu The Alters od eleven bit Studio. Guillermin zauważa, że tylko nieliczne studia takie jak Rockstar Games mogą pozwolić sobie na nieustanne podnoszenie jakości produkcji. W jego opinii rozwój gier będzie musiał się dostosować do ograniczonych budżetów, co sprzyja modelowi podobnemu do Sandfall Interactive. W obliczu rosnących kosztów i ryzyka tworzenia gier triple A coraz więcej firm może skierować się w stronę produkcji double A, oferujących przystępniejszą cenę i skoncentrowanych na rozgrywkę, co jest korzystne także dla graczy.